Dzień dobry, Joanna Miziołek, to jest program Mówiąc Wprost, a dzisiaj naszym gościem jest wiceminister Nauki i Szkolnictwa Wyższego Maciej Gdula. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To zacznijmy od audytu. Zrobiliście Państwo już jakiś audyt, co działało za poprzedniej władzy, co nie?
No przede wszystkim mamy dużo spraw do uporządkowania. No, na przykład za poprzedniej władzy przesunięto NCBiR z Ministerstwa Nauki do funduszy regionalnych.
Właśnie.
To jest instytucja, która dzieli pieniądze na innowacyjne badania. No i miejsce tej instytucji było po prostu przy nauce, bo w nauce są ludzie, którzy są w stanie to skontrolować.
Czyli wraca do nauki.
To wraca do nauki na szczęście, no bo to jest oczywiście jakaś kontrola nad tą instytucją, nad pieniędzmi publicznymi, no jest jakaś szansa na naprawę rzeczywiście.
Myśli Pan, że była ta afera dlatego, że właśnie to było przy Ministerstwie Technologii?
Myślę, że to był jeden z powodów, serio. Znaczy oprócz tego, że oddano to w taki pacht jednej z małych partii koalicyjnych, po prostu jako rodzaj takiej synekury, no to, że nie było nad tym dobrego nadzoru, no to jest, no to był powód do tych nadużyć. Teraz to prostujemy, ale to nie jest jedyna sfera w ogóle takiej dezynwoltury w kreowaniu rzeczywistości. Jeżeli weźmiemy temat, który jest bardzo dzisiaj silnie omawiany, znaczy Collegium Humanum, no <laughs> to jest też efekt deregulacji.
Ach. <laughs>
Znaczy jest tak, że w 2018 po prostu zlikwidowano jakikolwiek nadzór nad studiami podyplomowymi. No, minister Gowin przekonywał, że to jest świetne, żeby to każdy mógł sobie sam wybrać, żeby dowolnie mógł kształtować swoją karierę edukacyjną już po studiach. No i Collegium Humanum, no to jest efekt tego. No jeżeli do tego jeszcze dodamy to, że MBA uprawniają do zasiadania w radach nadzorczych, to mamy Eldorado.
No tak, a dlaczego tak politycy z tego korzystali? I to każdej opcji okazuje się, nie tylko lewicy nie.
Nie, ja nie wiem, lewicy chyba w tym nie było. My jesteśmy tacy solidni, nie idziemy na skróty, ale rzeczywiście z tego korzystano powszechnie. No, jak się otwiera jakieś drzwi, takie, którymi można pójść na skróty, no to ludzie z tego korzystają, dlatego regulacja jest potrzebna. No i tutaj my będziemy tutaj zwolennikami jednak uregulowania tego. Są różne pomysły, albo zlikwidowania w ogóle MBA jako czegoś, co uprawnia do uczestnictwa w radach nadzorczych. Można wrócić do egzaminu. Można dodać certyfikaty międzynarodowe, które są naprawdę potwierdzeniem jakości studiów MBA do ustawy o zarządzaniu mieniem państwowym. Więc tutaj jest kilka opcji. My uważamy, że to trzeba uregulować. Tutaj nie można tego zostawić tak, jak jest.
Ale te regulacje mają nie tylko dotyczyć MBA, ale też chyba w ogóle kierunków, tak? Bo pan minister Wieczorek mówił o kierunkach medycznych, które mogą zostać zlikwidowane, jeżeli nie spełniają pewnych wymogów.
No tylko że medyczne były regulowane i tutaj jest instytucja, która zajmuje się akredytacją, później jest decyzja ministra, to jest Państwowa Komisja Akredytacyjna.
My zmieniliśmy skład tej komisji, bo on był taki, żeby komisja patrzyła tak naprawdę przez palce na te nowe kierunki medyczne.
Aha. Okay.
My to zmieniliśmy. Teraz ta nowa paka będzie kontrolować bardzo precyzyjnie, bardzo dokładnie wszystkie kierunki medyczne. Tutaj nie ma mowy o jakimś tam spadku jakości tych studiów. No nie możemy na to pozwolić, bo od tego bezpieczeństwo pacjentów zależy.
No właśnie, ale jeżeli się okaże, że na przykład kierunki medyczne no nie zapewniają tej jakiejś rzeczywiście no, tych wszystkich wymogów, to co wtedy? Likwidujemy ten kierunek i przenosimy gdzieś indziej tych studentów? No co ci studenci mają zrobić?
To jest bardzo słuszna uwaga. Studenci nie mogą cierpieć. Znaczy to, że państwo kiedyś wyraziło zgodę na studiowanie w instytucji, która nie spełnia standardów, to nie jest wina studentów. Jest tu jakaś umowa między państwem i studentami. My na pewno będziemy dbać o to, żeby studenci dostali propozycje studiów jakościowych, studiów w nowym miejscu. Nie zostawimy nikogo na lodzie, ale też nie możemy tolerować studiów, które nie są studiami medycznymi. No to tutaj na to nie ma naszej zgody.
Jeszcze wróćmy do tego audytu. Pan minister Wieczorek mówi, że na 3 lata nie ma pieniędzy. <laughs> To znaczy już nie ma pieniędzy.
Jest w tym sporo prawdy, no bo minister Czarnek pod koniec swoich rządów bardzo hojnie rozdzielał pieniądze, także bez konkursów, na przykład na program rozwoju polskiego mleczarstwa 100 milionów przeznaczył.
Na program rozwoju willi.
Wille Plus są też dobrym przykładem. Tak? Tutaj było dużo takiego luźnego traktowania grosza publicznego i na to też się nie zgadzamy. Natomiast to nie jest tak, że nie ma pieniędzy i na naukę nie będzie więcej pieniędzy, bo my już przeznaczyliśmy 30, już zwiększyliśmy płacę o 30% naukowców. Tak? To już się stało. Rozporządzenie jest podpisane, uczelnie podnoszą płace. Daliśmy 200 milionów, historycznie najwięcej, na Narodowe Centrum Nauki, czyli na badania podstawowe. Nie było takiego wzrostu przez wszystkie lata istnienia tej instytucji, więc daliśmy 180 milionów na PAN, więc my szukamy pieniędzy na naukę, ale jednocześnie mamy te pieniądze ministerialne na działanie programów ministra, na przykład są ograniczone, no bo było wydawanie szerokim gestem.
No tak, no ale skoro pan mówi o tych też studentach, którzy... Pan był przecież wykładowcą bardzo długo. I jak dzisiaj pan, no pewnie też jakoś ma jakąś wymianę ze studentami, którzy mówią, co trzeba zmienić, co trzeba poprawić. Znaczy, czego im dzisiaj potrzeba, żeby Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego im zaoferowało? Bo wiemy o tym, że przecież młodzi ludzie no, wypływają z Polski, jadą na zagraniczne uczelnie, bo mają poczucie, że tam się lepiej nauczą, zdobędą lepszy dyplom. Jak ich zatrzymać?
Czy to, że polscy studenci studiują za granicą, to nie jest nic złego, prawda?
No oczywiście, nic złego, tak, ale żeby wracali tutaj. <laughs>
Ważne jest, żeby wracali, ważne jest, żeby też studenci z zagranicy przyjeżdżali do Polski. To się dzieje, bo 1/10 studentów to są studenci zagraniczni. Mamy ponad 100 tysięcy studentów z zagranicy.
Na różnych kierunkach, z różnych krajów. Oczywiście bardzo dużo studentów z Ukrainy i to jest też coś, z czego się cieszymy, bo bardziej różnorodne grupy studenckie to jest coś, co tak naprawdę wzmacnia kreatywność, rozwija jedną i drugą stronę, więc tutaj to nie jest coś złego. Natomiast jeżeli patrzymy na jakieś negatywne efekty z reform, które były wdrażane od dłuższego czasu, no to jest to, że naukowców odciąga się od dydaktyki. Naukowców tak naprawdę nie zachęca się do tego, żeby dobrze uczyć, bo nacisk i jeżeli chodzi o zasady ewaluacji, nacisk kierowników jednostek jest na to, żeby publikować, pisać, badać, zdobywać granty, a nie uczyć. Tutaj jest potrzebne jakieś przywrócenie równowagi. Teraz my się zastanawiamy, jak to dobrze zrobić, nie wylać dziecka z kąpielą, bo badania są ważne, ale studentów trzeba uczyć. Dlaczego? Między innymi dlatego, że to oni będą później naukowcami. Jeżeli nie będzie dobrego kształcenia, to nie będziemy mieli dobrych naukowców w przyszłości. To jest bardzo powiązane. No i jest ważna rzecz, na której nam bardzo zależy, kwestie materialne. Zdarza się, że ludzie rezygnują ze studiów, bo nie stać ich na studiowanie. Zdarza się, że są zmuszeni do podjęcia pracy, bo nie stać ich na utrzymanie się. Znaczy to jest także praca oczywiście to też jest doświadczenie, to też jest rozwój jakiś, ale no, taka sytuacja, że studenci muszą bardzo dużo pracować, żeby się utrzymać, bo na przykład mieszkania są niezwykle drogie, no to to jest coś, co nas boli i my dostrzegamy ten problem. Dlatego już niedługo będzie ogłoszony program rozwoju akademików i remontów akademików. No, na tym nam też niezwykle zależy, bo nie możemy zapominać o tym, że studenci są ludźmi z potrzebami materialnymi, mieszkania, jedzenia. A to trochę tak często jest tak, że studenci to się mają uczyć tylko, no ale żeby się uczyć, no to trzeba żyć na jakimś poziomie.
No tak, trochę tak. A nie każdy jest z bogatej rodziny, prawda?
Nie każdy jest z bogatej rodziny i my tutaj zaczynamy pierwszy naprawdę duży od wielu lat program rozwoju akademików i remontów akademików. To będzie widoczna zmiana już za niedługo.
No tak, a od tego zaczął chyba minister Wieczorek, prawda? Od tego <laughs> słynnych rozmów z mieszkańcami akademików. O co tam chodziło? Że co, że te akademiki po prostu nie były, właśnie nie miały warunków dla studentów, jak rozumiem.
To był jeden z akademików w Poznaniu, Jowita, był zamknięty, przeznaczony do likwidacji tak naprawdę. Nowe akademiki miały zastąpić ten stary, no ale tak naprawdę Poznań jest jednym z wielkich miast, gdzie ceny mieszkań są wysokie. Im więcej akademików, tym lepiej. I jest też coś takiego, co dla mnie jest istotne i też istotne było dla tych ludzi, którzy okupowali ten budynek. No, jednak pokazanie, że w centrum miasta jest miejsce dla studentów, jest też istotne. Znaczy taka sytuacja, w której w ważnych punktach miasta jest życie studenckie, są mieszkania studenckie, to jest też coś ważnego dla rozwoju miasta. I my tutaj stajemy po stronie tych studentów, bo Miasta ze studentami w ogóle lepiej się rozwijają, są żywsze, są bardziej dynamiczne. I dotyczy to nie tylko wielkich miast, ale oczywiście także małych. I my o tych małych miastach, mniejszych uczelniach nie zapominamy. My nie jesteśmy takimi reformatorami, że tutaj tylko wielkie uczelnie, tylko światowa jakość. A taka niestety była, takie było przesłanie wcześniejszych reform, że tutaj tylko inwestujemy w najlepszych, a najgorsi, no to najgorsi, jak sobie sami nie poradzą, to my im nie będziemy pomagać. To w ogóle nie jest nasza filozofia. Zresztą widać w raportach dotyczących zatrudnienia, dotyczących płacy, że nawet w małych miastach dyplomy z mniejszych uczelni, one mają znaczenie, one się liczą. Naprawdę, to nie jest tak, my mamy dane dobre.
Czyli, że nie tylko Uniwersytet Warszawski czy Jagielloński.
Oczywiście, nawet w małych miastach, tak, nawet w małych miastach jak się zdobędzie dyplom, to jest większa szansa na znalezienie pracy i większe zarobki.
<laughs>
To są twarde dane. W tej sytuacji tak wspieranie tylko największych, żeby się tym móc pochwalić, jest po prostu krótkowzroczne, nie bierze pod uwagę realiów.
No ale to trochę dziwi, co pan mówi, no bo jednak Prawo i Sprawiedliwość niby się nastawiało na te mniejsze miejscowości i co, nie rozwijali tam ośrodków akademickich?
Było oczywiście taki rozwój kumpelski, ja bym to tak nazwał, to znaczy, że ministerstwo rzucało pieniądze dla poszczególnych uczelni. Dla mnie to nie jest systemowe wsparcie. My musimy tutaj przede wszystkim także przez reformowanie całego systemu wzmacniać te mniejsze uczelnie, bo też ludzie często nie mogą pojechać do dużego miasta studiować ze względów materialnych. Mogą mieszkać u siebie, bo na przykład mieszkają wciąż z rodzicami i wtedy stać ich na studiowanie, a nie stać ich na wyjazd do dużego miasta. Więc tutaj wsparcie dla tych mniejszych uczelni też jest istotne ze względu na szanse młodych ludzi.
Mhm. A jakie teraz kierunki są najbardziej modne? To znaczy, co wybierają studenci? Co jest przyszłościowe?
To jest dobre pytanie. Ja przyznaję, że nie śledzę tego, co jakby nie mam takiego oglądu bardzo precyzyjnego. Na pewno jest tak, że są takie fale zainteresowania. W zeszłym roku na przykład bardzo popularna była japonistyka.
Okej.
Tak, na Japonii wszyscy szli na japonistykę.
<laughs> No tak, ale co po tej japonistyce można robić?
No to jest tak, że oczywiście rozumiem taki dystans do tego, bo czy tak dużo pracy jest dla japonistów, ale to jest ważne pytanie, bo ono się naprawdę odnosi do tego, po co studiujemy. Czy studia to jest tak, że studiujemy, bo będziemy mieli bardzo precyzyjny zawód i dzięki temu będziemy mieli wysokie zarobki. Jest tak, że jak śledzimy karierę absolwentów, że często osoby, które mają bardzo specjalistyczne wykształcenie, mają kłopot ze znalezieniem pracy, a osoby, które mają bardziej ogólne wykształcenie, bez problemu się odnajdują na rynku pracy. Na przykład filozofowie dość dobrze się odnajdują na rynku pracy, chociaż można by było powiedzieć, ja kończyłem Wydział Filozofii i Socjologii, ale jestem socjologiem, tak.
Czy pan minister nie skończył filozofii? <laughs> Coś
Ale to jest tak, że dobrze wykształceni ludzie, którzy mają szerokie horyzonty, potrafią się uczyć, są kreatywni, oni sobie poradzą. Coraz bardziej, czy
Czyli umiejętności miękkie trochę w tym, tak?
umiejętności miękkie, elastyczność, umiejętność dopasowania się do różnorodnych warunków, to jest naprawdę atut i nie powinniśmy skreślać tych kierunków, które się wydają takie no, nieżyciowe, a okazuje się, <laughs> że w życiu sobie można dużo lepiej poradzić czasami niż osoby z bardzo precyzyjnym, ale wąskim wykształceniem.
Do rynku pracy, tak. Mhm. Czyli po prostu nie nastawiać się na to, co da pieniądze w przyszłości, tylko bardziej na to, co, nie wiem, co człowiek chce robić w życiu. Może bardziej kierować się tym, co się lubi, no po prostu, może najłatwiej.
Myślę, że to jest bardzo ważna zasada, bo w ogóle dla ludzi, którzy z pasją traktują zarówno studia, jak i później pracę, to oni mają łatwiej. Ci z pasją odnajdą się, znajdą swoje miejsce. Pamiętajmy, że wybierając bardzo wąskie wykształcenie, no często albo będziemy musieli zdobyć jakieś dodatkowe wykształcenie, albo będziemy no, na takiej wąskiej ścieżce, tak, przez całe życie. Niektórzy to lubią, niektórzy mają poczucie bezpieczeństwa związane z tym. No, trzeba pamiętać w wyborze studiów także o tym, jaką się jest osobą, tak? I dopasować to do swoich pasji, oczekiwań, aspiracji. To jest bardzo ważne.
Ja wiem, że to nie pana resort, ale chciałam zapytać tą Willę Plus. Czy będą jakieś konsekwencje tego programu ministra Czarnka ogłoszonego? Bo jakby do tej pory my nie słyszymy o żadnych rozliczeniach w tej kwestii, a no w kwestiach innych są komisje śledcze, a tutaj nic się nie dzieje.
No, pytanie, czy to jest kwestia na komisję śledczą, czy to jest kwestia dla prokuratury.
Czy prokuratura?
No, jesteśmy tak po wyborach dość szeroko się otworzył ten worek z komisjami śledczymi. Natomiast są tutaj jeszcze inne instytucje, które to badają. Na pewno to jest kwestia dla Ministerstwa Edukacji, bo to jest chyba tamta ta sprawa Willi Plus się znajduje. My różne sprawy po ministrze Czarnku wyczyściliśmy, na przykład zlikwidowaliśmy GovTech, zlikwidowaliśmy Instytut Kochanowskich. No tutaj pewien taki porządek wprowadziliśmy, natomiast czasami są rzeczy, no tak jak na przykład z tymi instytucjami, które trafiły do prokuratury. O ile pamiętam, kwestie w GovTechu trafiły po prostu do prokuratury, bo tam było złamanie rozporządzenia, złamanie zasad operowania środkami publicznymi, bo minister wydał decyzję, żeby nie podpisywać umów, natomiast tam umowy zostały podpisane, więc tutaj no, są też po prostu inne narzędzia niż komisje śledcze, żeby żeby rozstrzygać, badać sprawy.
No tak, ale pana zdaniem, czy to jest sprawa dla prokuratury, to co się stało z wydatkowaniem tych pieniędzy na różne fundacje, no na takie, które często nie spełniały wymogów, jak też pokazywali dziennikarze?
No, moim zdaniem to jest sprawa do prokuratury, chociaż czasami jest tak, że coś budzi nasze oburzenie, a jest jednocześnie w ramach przepisów prawa. Znaczy to nie jest tak, że prawo wszystko może uregulować. No, można zgodnie z przepisami prawa źle wydawać i w oburzający sposób wydawać publiczne pieniądze. No, to jest kwestia politycznej odpowiedzialności. Moim zdaniem Prawo i Sprawiedliwość poniosło polityczną odpowiedzialność, bo to się nie podobało Polakom, że tak są pieniądze wydawane, że trafiają do znajomych, że trafiają do jakichś niejasnych organizacji. No, tutaj Polacy też wybrali.
No ale znajomi mieli fundację, prawda, więc można...
Tak, ale chodzi o to, że Polacy wybrali transparencję, moim zdaniem. Polacy postawili na to, żeby jednak były jasne zasady, żeby pieniądze raczej były wydawane z konkursów, a nie po prostu po uważaniu. No to jest cena, którą Prawo i Sprawiedliwość, ta przegrana, to jest cena, którą zapłacili za swoje działania, które budziły po prostu oburzenie w ludziach.
Panie ministrze, a co pan powie ludziom, którzy powiedzą, no po prawicowym ministrze edukacji i ministrze szkolnictwa wyższego teraz jest lewicowy. To znaczy tutaj zarówno jeśli chodzi o edukację, czyli panią Nowacką, tak samo jeżeli chodzi o naukę. Znaczy ludzie powiedzą, no teraz będzie skręt w lewą stronę, ideologiczny, po prawicowym.
No ja bym powiedział, że tak naprawdę nastąpiła rzeczywiście zmiana jakości, ale to nie znaczy, że to jest zmiana wajchy, tak, w drugą stronę, że to jest to samo, tylko w drugą stronę. No, my nastawiamy się po pierwsze na dialog ze środowiskiem. Minister Czarnek bardzo rzadko spotykał się ze środowiskiem naukowym. To w ogóle był problem z tym, że to było wielkie ministerstwo.
No tak, ale generalnie chyba prawicy to środowisko naukowe nie lubiło zawsze, prawda? Chyba coś takiego było, czy nie?
Ja bym powiedział, że środowisko naukowe jest zróżnicowane.
<laughs>
Przecież tam też są ludzie o prawicowych poglądach. Mnie to nie oburza, dla mnie to jest naturalne. Natomiast nienaturalne było to, że minister Czarnek traktował tych, którzy nie mieli prawicowych poglądów, jako wrogów. Tak? No i zresztą atakował ich publicznie, tak jak profesor Engelking. Nie? Więc tutaj my zupełnie inną mamy filozofię. My rozmawiamy z całym środowiskiem naukowym. Na przykład nie jesteśmy zwolennikami budowy, bo tak robił Czarnek. Zbudujmy instytucje dla naszych naukowców, żeby nasi naukowcy byli silniejsi niż ich naukowcy.
I tu minister Czarnek by powiedział, bo wy już macie zbudowane jako lewica, no bo ideologia lewicowa i zaczęłaby się ta cała tyrada.
Ale my jesteśmy za tym, żeby w instytucjach publicznych było miejsce dla wszystkich. To nie jest tak, że nie wiem, PAN nie jest po prostu lewicową instytucją, tylko jest akademią, gdzie są obecne różnego typu poglądy.
Tak samo uniwersytety są miejscem, gdzie powinno być miejsce, gdzie jest miejsce dla różnorodnych poglądów. Nie, u mnie na Wydziale Socjologii pracuje Michał Łuczewski, który jest bardzo konserwatywnym socjologiem, Mirosława Grabowska, która prawda, jest bardzo konserwatywną profesorką i tak, była szefową CBOS-u w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości.
No tak. <laughs> Była szefowa CBOS-u.
Jestem ja i są inne, nie wiem, Przemysław Sadura, Julia Kubisa, osoby, które są powiedzmy po lewej stronie. Są też osoby liberalne. Tak powinno być. To jest zdrowa sytuacja, że w instytucjach funkcjonują obok siebie. Czasami się krytykują, ale czasami są w sytuacji dialogu, ale powinno być miejsce dla różnych poglądów i to jest zdrowa sytuacja i taką zdrową sytuację my chcemy wspierać.
To na koniec przejdźmy do pana prezydenta i pana premiera i wizyty historycznej do Stanów Zjednoczonych. Czego się pan spodziewa po tej wizycie?
No, dla mnie to jest taka wizyta symboliczna przede wszystkim. Chodzi o to, żeby pokazać, że Polska jest ważnym członkiem NATO, że jest ważnym ogniwem tego sojuszu, że relacje transatlantyckie są niezwykle silne w obliczu wojny w Ukrainie. No i
Tyle.
w zasadzie prezydent i premier powinni celebrować tę okazję. No trochę byłem taki zdziwiony, że pan prezydent postarał się wykorzystać okazję, żeby wbić szpilę premierowi, powiedzieć, że to premier mu towarzyszy w tej wizycie, jest takim, no nie wiem, takim w drugim rzędzie, tak?
<laughs> Jak małżonka. <laughs>
No, czasami są okazje,
Lepiej milczeć.
które trzeba wykorzystać po to, żeby pokazać, że jest się ponad bieżące konflikty, że
No ale to jest chyba normalne, że obaj panowie będą się starali pokazać jak najlepiej. To znaczy, że jeden albo drugi wygrał tę sytuację, bo spotyka się z prezydentem Stanów Zjednoczonych. No, Andrzej Duda już powiedział, że powinniśmy mieć więcej wojsk amerykańskich w Polsce, na co Joe Biden odpowiedział, że nie uważa tak, że powinniśmy mieć więcej. Więc widać, że będzie tam jakaś gra toczona o jakieś może interesy polskie, rzeczywiście o wzmocnienie naszego bezpieczeństwa.
ja bym chciał, żeby i prezydent, i premier grali dla Polski w tej sytuacji. Możemy się kłócić w środku, możemy się spierać. To jest naturalne, tak? No, to są politycy wywodzący się z dwóch różnych obozów, ale w sytuacji międzynarodowej, w sytuacji wizyty w Białym Domu, no to jest jednak taki moment, kiedy trzeba wspólnie grać zarówno o polski interes, jak i o bezpieczeństwo w ogóle tej wschodniej flanki NATO. No to jest tutaj ja bym po prostu schował do kieszeni na chwilę te, tak, na serio.
Ego.
Znaczy ja uważam, że tutaj należy schować do kieszeni swoje ambicje, na chwilę zapomnieć o tych konfliktach, które są tutaj na miejscu i widzieć szerzej, i widzieć w dłuższej perspektywie, Na tym mogą obie strony zyskać, bo to jest też to przekonanie, że pani redaktor słusznie powiedziała, tak się postrzega politykę, no bo ktoś musi zyskać, ktoś musi stracić.
Oj, to ciężko. <laughs>
Czasami jest tak, że obie strony mogą zyskać i myślę, że to jest tego typu sytuacja.
A czy spodziewa się pan jakiegoś, no, w tej nieoficjalnej rozmowie prezydenta, premiera i prezydenta Stanów Zjednoczonych, no, jakiegoś ostrzeżenia ze strony, no, jeśli chodzi o ten wywiad amerykański, tak? To znaczy, że być może Rosja przyspiesza jakieś działania, bo gdzieś tam się o tym spekulowano, że Joe Biden, tak jak kiedyś powiedział Ukraińcom, tak teraz może powiedzieć Polakom. Czy coś takiego się zdarzy? No bo później jest to takie zamknięte posiedzenie Sejmu, gdzie będą dyskutowane kwestie bezpieczeństwa.
Myślę, że na pewno te relacje między Polską i Stanami Zjednoczonymi, one są silne, też jest współpraca służb. No myślę, że tutaj ja nie uważam, że Amerykanie zatajają coś przed Polską. Myślę, że tutaj Polska jest naprawdę bardzo blisko frontu, jest kluczowym partnerem strategicznym teraz, jeżeli chodzi o aprowizację Ukrainy, o wsparcie tego kraju w walce o niepodległość, więc nie sądzę, żeby tutaj przed nami były zatajane jakieś informacje, ale też każde informacje też podlegają interpretacji. To nie jest tak, że informacje dotyczące, powiedzmy, spraw niejawnych są łatwe do zinterpretowania, że tam jest wiedza, która po prostu jest stuprocentowo pewna. No tak samo było z samym atakiem na Ukrainę. To nie jest tak, że po prostu ktoś wiedział na 100%. No to są też, mówimy też o sferze, gdzie podejmowane są decyzje, tak? Więc jest jakiś rodzaj zawsze niedookreślenia, tak? Czy wolnej woli, więc tutaj też nie powinniśmy myśleć tak, że jak mamy dostęp do informacji, to już mamy stuprocentową pewność. No nie.
No to w każdym razie mam nadzieję, że jednak mimo wszystko nie będzie aż tak złych informacji, będą dobre po tej wizycie w Stanach Zjednoczonych.
Ja myślę, że ważną informacją i dobrą jest to, że odbywa się ta wizyta, że Stany Zjednoczone też wysyłają sygnał, że i Polska, i kraje regionu są silnie związane z Sojuszem Północnoatlantyckim. To nie jest członkostwo drugiej kategorii i myślę, że to jest dla nas bardzo dobra informacja.
Naszym gościem był Maciej Gdula, wiceminister Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.